Teraz dopiero.
Ja gryzem, żderem, reżim, derem, njušim, stenjem, jedem, serem, ja lajem, żaram, sisam,
Co taka cisza się zrobiła?
vošten, u duši, pošten, ja sam
Minutą ciszy uczcijmy pamięć pokonania.
Ja sam mala pitbull.
A teraz z powrotem do góry jeszcze raz.
Cisza się zrobiła.
Wsteczny, nie? I poszedł.
Powiedz mu przez radio, że jeszcze raz, bo cisza się zrobiła na górce. Na takiej wysokości to każdy zrobi, niech teraz zrobi, cwanie.
No negatywka to za łatwa.
Ja gryzem, żderem, reżim, njušim, stenjem, jedem, serem, ja lajem, żaram, sisam, karam, ulicu, vošten, u duši, pošten, ja sam pitbull.
O, Ta cukierka nie chce.
Ja sam mala pitbull. Ja sam pitbull. Ja sam mala pitbull.